Hej, cześć, witajcie z tej strony, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Heroes of Might and Magic 5. Kampania Inferno. Lecimy sobie dalej, jeżeli chodzi o tę kampanię. Wchodzimy na teren zielonego. Nie wiem, czy nie za wcześnie, ale to się zaraz przekonamy. Tu są te feniksy. Czego wy bronicie? Opartych na zimnie. Useless. Dobra, jedźmy w tę stronę. Alastor też jedź w tę stronę. Zrobisz nam jako scout. Okej, tu będzie miasto, bo jest tartak. McGill czwórka. Co mam na McGildzie czwórce tutaj? A, trójka. Cierpienie. Przywołanie istot. A tutaj? Tu możemy piątkę zbudować, to zbuduj. Implozja i wskrzeszenie. Grad meteorytów, odporność na magię. Rozkład, to bym chciał, muszę tam podjechać Agraelem. No, bo mam mistrza bólu. Kończmy turę. Dojechali mi Alastora. Ale teraz tym bardziej wiem, że tam jest zamek. Grupa Kostuch. Grupa Kostuch. Ty jedź, moja droga, do zamku tego. Trzeba będzie wojsko przywieźć za niedługo. Ludzie ogłosili. Super. A ty druidzi to jest kolejne coś, co chcę zabić. 9, 7 serwerów. I nie ma najmniejszego problemu. Gildia magów. Zbudujmy sobie. Okej. Czekajcie, gdzie byli ci druidzi? Tu. Dobra, jedź do zamku. Skończmy turkę. Zaraz zrobimy w sumie gówniaka, który będzie zbierał. Aha, czyli żeby ja do tych druidów przejechać, to ja się muszę przebić tu? Dobra, wróć mi się. A czemu on tak pojedzie po ten? Dobra, tu sobie zróbmy gówniaka. Magilda buduje. O, Kapitol tu mogę zbudować. Zróbmy sobie gówniaka.
Super, gratuluję, zostałeś gówniakiem do zbierania. Kopalnia złota to jest pierwsze, co zdobędziemy. Jedź po to wojsko. No i nabieramy tempa tak naprawdę, nie? Jeżeli chodzi o nasz scenariusz. Okej, Agarael. Aha, bo tu mu blokuję te gówno jednostki. No dobra. Pozbądźmy się tych wszystkich. Dobra, tutaj wszystko. Zostaw tych chłopów. Was ulepsz. Zostaw ich tu. Jedź, moja droga. <clears throat> Bez komentarza. Jedź, moja droga, tutaj. Tu możemy zbudować kapitol. Co zrobimy? Smoki może moglibyśmy też zbudować. Co? Odmów, ścigaj. Smoki zawsze było warto mieć, nie? Ścigaj. Walczmy z wami. No, zawalczmy sobie to. Ciekawa walka będzie na pewno. Z smokuchami. Ja nie wiem, czy one mapy nie przelatują całej. Tak, w zmory uderzą. Oni uderzą w cerbery. Brama. Wait. Po cerberach. Okej, uderzyli w zmorę. B. Zabił dwóch, elegancko. Tu jest prosta strzałka, więc wal. Wal tu. Balista. Lodowy promień 180, z ręki bijesz więcej. Dawaj. 85 impa zabija dwa smoki. To jest coś, nie? To przyjedź z tą armią. Ty dalej idź zbierać, co masz zbierać od naszego kochanego zielonego.
Guild tu jest zbudowany i tu jeszcze ma gildę, to trzeba będzie machnąć, nie? Okej. Szał. Rycerz śmierci. To jest ciekawa jednostka chyba. Rzucanie klątwy, zabójczy cios. Brama. Wait. Brama. Okej, kolego, nie tak szybko. Nie tak szybko. Powinienem porobić jedynki do zdejmowania kontrataku już at this point. Ale jak ktoś ma zebrać kontratak, to ty albo zbramowane jednostki. Wait. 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 Okej, bez kontrataku jesteś. Tu się zablokowałem trochę, ale do przodu cię. Wrażliwość. Niechaj będzie. Wal. I dokończ sprawę, demonie. Mamy to. Tłumu bram. Nie lecą mi w ogóle perki, które chciałbym mieć. To jest zabawne. Istnieje 15-30% szans, że nasze szczęście bohatera zgrupowania otrzyma dwa razy większe wsparcie niż normalne. Wygląda broken. Ta zbrojka jest fajna. Bierz to tu i dawaj mi jedź. O, pff. Do zamku mi jedź. Potrzebuję, żebyś wziął spele. A ty, moja droga. Gdzie jest ten... Tu. Fort na wzgórzu. Ty dalej przejmuj. Nie! O, pokonany. Dobra. Uff. Okej, i tu bronią anioły czego? Zbroja zapomnianego bohatera. Damn! Archanioły. Okej, przejmujemy ci kopalnię rudy.
Czy ja chcę coś budować? Kapitolu już drugiego nie mogę zbudować. Jest tyle. Ty tuptaj do tego. Ty tuptaj tam, gdzie miałeś tuptać. Ty weź to. Klucznika. Jedź tutaj. Koniec tury. Jedź do fortu. Jedź, gdzie miałeś jechać. I ty dalej zbieraj wszystko, co miałeś zebrać. No już zaraz się tych druidów trzeba będzie pozbyć. Tydzień światła, zaklęcie przyswojone. McGuild piątka. A tutaj mogę zbudować smoki, nie? Okej, teraz tak. Dawaj tu psiarnię. Witam, zostałeś mianowany szanowanym dowozicielem. Kolejnym zresztą, nie jesteś pierwszy. Nie bój się. Dobra, jedź tu. Portal miasta, okej. I ty, Agrael, w takim razie jedź w jego stronę. Ty już ulepszyłaś, prawda? Tak. Więc ty, moja droga, też jedź. Będziemy jechać tutaj, więc jedź tutaj. Nie, nie będziemy. Będziemy jechać tutaj. W sumie mogę zostać. Ty jedź, gdzie miałeś jechać. Zbieraj to. Nie chcę twoich chłopów. Ulepszamy sobie smoki. Czy tutaj też możemy smoki zbudować? A zobaczmy. I tak, ty. Coś ci tu stoi na drodze. Tancerz ostrza zostaw. Agrael, Lord Demonów. Na pewno ci nie zostawię jednego Cerbera. Tylko jednego impa. To jest wszystko, na co możesz liczyć. Wracaj do zamku. Agrael w takim razie.
Jedzie tutaj. Zbierasz armię. Delep, przerzucaj armię. No, 50 sukuba. To już nie w kij pierdział. Prawie 200 rogatego demona. I co ty możesz robić? A Graal tak musi stanąć do tego zamku, bo potrzebuje, żeby on wziął sobie spele stamtąd. Jedź tutaj. Ty. Ty jedź, mój drogi, dalej skautować. Okej. A Graal w takim razie niech jedzie tutaj po smoki i po spele. Tu budujmy dalej. Możemy zbudować smoki. 15 kryształu. Tu targowisko zbudowane mamy. Okej, no to pora się przehandlować. Pierdolniczki resztę. Ile nam brakuje? 5, idealnie tak. I ty, Delep, dowieziesz smoki. Ty jedź dalej, gdzie miałeś jechać? Ty wracaj do zamku. Dobra, wiecie, to ja się tu z wami utnę. No bo to takie na razie mam bieganie. No jak się wydarzy coś ciekawego, to się odezwę, nie? No i mamy tutaj walkę z Gilraenem, którą sobie oczywiście stoczymy. I co? No i git, nie? No i walczymy. Brama tutaj. Ty, mój drogi, wlatuj tu pal. Wait. Dzięki za manę, wariacie. Bramuj się tutaj. No, nie jestem w stanie tak dziabnąć, żeby ich dwóch tam dziabnąć. Nie. Dobra, leć. Cerbery dead. Okej. Wal w strzelca. Do przodu. Takie miałem po smoku, ale to nie jest problem. On też zresztą. Podjeżdżaj mu tu. Zaczynają się pokazywać zbramowane istoty. Balista bije massive damage, grupowa wrażliwość.
Ops. Gilrael coś tam strzeli z ataczku. O, ci będą boleć. Ale jakoś nie będę płakał. Do przodu, rogate demony. Pokazują się kolejne zbramowane istoty. Ała. Za brutal. Pozbądź się jego. Aj, nie widziałem tego. Ej, kurwa. Chuju. Okej, rozkład, nie wiem na co mogę rzucić na was. Rozkład to jest taka trucizna, która co turę, co ruch zadaje im obrażenia tam, nie? Dawaj tu. A jeszcze go przestraszyłem. Dzięki za manę, świrze. Pozbądź się jego. Wal w rusałki, przestraszone, elegancko. Strzał tu. No i koniec! Agrael wygrywa bitwę. Moi mili. Taktyka. Mistrz umysłu. Dobra, wezmę ten mistrz umysłu, no co mam wziąć?
Zhańbiłeś mnie i moje dobre imię. Zetnij mi głowę i zakończmy to.
Wiecie co, oni zawsze są emocjonalni, nie?
Jeśli dobre imię jest dla ciebie takie ważne, pozostań przy życiu i oczyść je. Śmierć byłaby zbyt łatwym wyjściem.
Nie mogę żyć w takiej hańbie.
A więc sam się zabij. Życie jest zbyt cenne, by je odbierać pochopnie, poeto. Któregoś dnia zapewne pojmiesz prawdziwość moich słów.
Cel zrealizowany. Zajmij wszystkie miasta elfów. To jest następny cel. No tutaj mamy ten, ale oni już raczej nie wypełzną, nie? Są tak porozbijani, że raczej już nie wypełzną. Rozbiłem ich główną armię, nie? A jeszcze muszę Agraela doekspić, przynajmniej do maksa. No i tutaj mamy pozbycie się tych elfów, znaczy może druidów.
Drodzy druidzi, czas na siano kosy.
Czas na siano kosy, drodzy druidzi. Ła, ale będziemy się bronić. Może armii zbyt dużej nie mam.
Ale damy sobie radę. Proszę, jak skoszeni. Jezus Maria. No i widzicie, co robi dobry bohater, nie? Co robi dobry bohater tak naprawdę? Weź mu zdejmij kontratak. Pozbądź się go, bez kontrataku już jesteś niczym. Niczym dla mnie ważnym. No i balista cię nawet, chłopie, dobije. XPP. A Grael wygrywa walkę. Pomysłowość. Odporność na magię. No nie chce mi dać, nie? Nie chce mi tego dać. No i osiągnięto maksymalny poziom. Dobra, możemy kończyć scenariusz.
Nareszcie. Droga do Tiru jest czysta. Cóż za ironia losu, że musiałem zabić tak wielu po to, by uratować świat.
Tylko teraz tak, ja sobie jeszcze popatrzę, czy wszędzie byłem po staty. Wszystkie magildi zgarnąłem. Dobra, jedźcie tu już pod ten zamek. Grael. Czy ty wszędzie? Chyba wszędzie byliśmy, bo co tutaj co mamy? Drzewca, nic nie chroni, Rakshasa Rani tam jest jakiś, on też nic nie broni. Dobra, jedźmy zakończyć ten scenariusz. No i mamy jedną z ostatnich walk. Którą sobie zawalczymy. O, co my tu mamy? Brama. Wlatuj. O nie, uwiązałeś mi smoka. O nie. Ała. Smokowi się dostaje, no to jest trochę ból, nie? On może nam odbić spela, ale nie odbija. Dobijamy jednoroga.
I dojeżdżamy. No już tego nie będę walczył. Cel zrealizowany. A ja tymczasem bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, zostawiajcie feedback. Widzimy się w następnym odcinku. Do usłyszenia. Cześć.